I witam się z Wami z kolejną recenzją pozycji pani Winter Renshaw. Jest to PS Rzucam Ci Wyzwanie od wydawnictwa Editored. Tak się ona przedstawia, dość cieniutka. I jakbyście zauważyli, to jest właśnie tom trzeci, a jak zwykle mam to szczęście, że zaczynam od środka albo od końca, a nigdy od początku. <laughs> Słuchajcie, to jest taki właśnie mały minusik, że musicie ją mocno trzymać, żeby ją przytrzymać, bo jest taka troszeczkę cieńsza, ale właśnie ma dużo sztywniejsze karteczki. I to jest tylko jej minus. A co do historii, to powiem Wam, że no, mnie na przykład bardzo mocno wciągnęła, bo od pierwszej strony z nerwowym napięciem właśnie oczekiwałam, co tu się stanie. Czy Calder kiedykolwiek zmieni swoje zdanie i spotka się z ojcem? Czy pozwoli mu odejść w samotności? Napomknę tylko, że właśnie ojciec głównego bohatera śpi na banknotach o wysokim nominale, no i kiedyś bardzo skrzywdził właśnie swojego syna. Wydawało mu się bowiem, że odpowiednią sumą pieniędzy potrafi przytulić go do serca, a mniejsze nominały powiedzieć, jaki był z niego dumny. Tyle tylko, że to nie pieniędzy <laughs> oczekiwał Calder, a właśnie ojca, którego posiadał, no niestety, ale wyłącznie na papierku. No i właśnie przez to wszystko stał się zimnym draniem, pozbawionym uczuć gnojkiem i wykorzystującym swoje przyrodzenie do niecnych celów lovelasem. Powiem Wam, że wydaje mi się, że właśnie postać ojca jest tutaj równie ważna, tak jak Caldera, bo on wynajmuje bowiem pewną kobietę, oczywiście za odpowiednią sumę pieniędzy, żeby pomogła mu w kontaktach z synem. Szanowna bohaterka oczywiście nie ma pojęcia, na co się pisze, chociaż gdzieś tam z tyłu głowy przeczuwa, że no, może tego wszystkiego żałować. Czy jednak stosunek, jaki ją połączy z Calderem, będzie czysto materialny? No i co będzie musiała zrobić, żeby w ogóle przebić się przez skorupę arogantyzmu i jednocześnie opanować to miłe łaskotanie w dołku? No i czy dwie twarze mężczyzny będą jej na tyle przeszkadzały, żeby się z nim rozstać lub żeby go posmakować? Bo powiem Wam, że tej książce oj się dzieje, dzieje. I co mogę o niej jeszcze dodać, to to, że jest pisana pod niebywałym napięciem. No i w ogóle to takie wzajemne załamanie, kiedy oboje będą chcieli, no i nie chcieli jednocześnie mieć ze sobą do czynienia. Naprawdę wybuchowa mieszanka, którą z radością posmakowałam. No i powiem Wam, że teraz przechodzę taki pewien niedosyt. No aż to jest po prostu dziwne. Bardzo bym chciała zacząć czytać w ogóle od początku i móc skończyć na samym końcu, a nie zaczynać tak sobie na dzień dobry od środeczka. <laughs> Ale nieważne, słuchajcie. Pozycja posiada władczy temperament, który no, nie pozwala nam jej odłożyć. Do tego w ogóle wyzwala w nas takie myślenie, które pyta, czy my byśmy postąpili w tej samej sytuacji podobnie. Czy jesteśmy tak pewni siebie, żeby odrzucić uczucia bliskich, czy raczej teraz zapragniemy te więzy zacieśnić?
No, tu w ogóle mamy takie niesamowite opisy scen walki z własnym pożądaniem, no a także taka nutka prawdziwości pod postacią złamanych uczuć. Książka, jak widzicie, no jest krótka, ale dość i bardzo mocno intensywna. W ogóle tutaj jest wskazanie bardziej na historię, a nie na jakieś tam drobiazgowe opisy. Posiada takiego pewnego rodzaju wabik, na który właśnie my się łapiemy i jak uzależnieni oczekujemy kolejnych części. Naprawdę tutaj jest takie coś, że no jakbyście oglądali jakiś tam najlepszy film, macie całą serię i byście zaczęli od środka, mówicie, nie, no to jest wasz ulubiony. Skąd wiecie, że to jest wasz ulubiony? No nie wiecie, ale jak tylko się dowiedzieliście, tak jak ja z tą książką przeczytaliście, to momentalnie was tak wciąga, tak wkręca, że to jest coś, po co chcecie wrócić i koniecznie wiecie, że wrócicie. No nie ma innej opcji, no. Nie wiem, no rzadko mi się takie książki trafiają, że to jest tak, że jak tylko ją zaczynacie, to po prostu musicie iść dalej, bo no jakoś tak nie możecie wytrzymać, no. Tak jak ja w oczekiwaniu na gwiazdkę. Choinkę bym chciała ubierać już 1 grudnia, już nie, 20 musimy. No i tak jest z tą książką, ja już bym chciała szybko zacząć jak najszybciej tamte części wszystkie przeczytać, bo po prostu nie mogę wytrzymać. <laughs> Nie wiem, czy wy też tak macie z pozycjami, ale ona właśnie taka jest. I tym bardziej w ogóle dziękuję wydawnictwu Editored, że mogłam ją przeczytać. Tylko teraz no właśnie mam taki niedosyt, że muszę sięgać po kolejne części. Oj, niedobre, niedobre. <laughs> Niedobre jest to uczucie. No ale co zrobić, no. Co zrobić? I takie uczucia bywają. Także z wami się żegnam. No i do usłyszenia. Pa, pa.